Wszystkie odcinki kursu podstaw programowania sterownika Siemens S7-1200 znajdziesz na naszej platformie z kursami online. Link znajduje się w opisie pod filmem. Otrzymujemy od Was mnóstwo zapytań, który sterownik z serii S7-1200 wybrać do nauki programowania. Wszystkie zagadnienia programistyczne na platformie ControlByte w kursie podstaw S7-1200 możesz opanować w oparciu o symulator PLC Sim. Jeżeli chcesz zdobyć namacalne doświadczenie ze sprzętem, polecam Ci sterownik z serii S7200 1211C. Jest to sterownik, który możesz kupić w zestawach startowych Siemensa. Są trzy ścieżki na zakup takiego zestawu startowego. Pierwsza ścieżka to kupno go w normalnej dystrybucji od przedstawicieli handlowych. Druga ścieżka to zakup takiego zestawu startowego ze zniżką studencką. Swojego czasu były to zniżki nawet rzędu 50%. Trzecia ścieżka to zakup sterownika lub całego zestawu startowego na rynku wtórnym. Należy pamiętać o zakupie odpowiedniego typu sterownika 1211C. Istnieje kilka typów w zależności od sposobu zasilania takiego sterownika oraz typu wyjść. Do nauki programowania najlepszy będzie sterownik o sygnaturze DC łamane na DC łamane na DC. Ostatnie DC oznacza, że posiada on cztery wyjścia tranzystorowe, które mogą być użyte jako szybkie wyjścia. Szybkie wyjścia tranzystorowe mogą posłużyć do sterowania silnikiem krokowym lub silnikiem serwo. Jeżeli zakupisz sterownik o końcówce AC, na wyjściu będziesz miał cztery wyjścia przekaźnikowe. Takie cztery wyjścia przekaźnikowe nie dadzą Ci dużych możliwości do testów i konfiguracji takiego sterownika. Należy także pamiętać, aby platforma sterownika obsługiwała firmware powyżej 4.0. Niższy firmware nie pozwoli Ci na programowanie tego sterownika w najnowszej wersji TIA Portal. Ostatnim aspektem jest fakt, że sterownik 1211C nie może być rozbudowany o dodatkowe moduły wejść-wyjść. Jeżeli planujesz użycie takiego sterownika w przyszłej aplikacji, być może warto zainwestować w sterownik 1212C, który może być już rozbudowany o trzy moduły. Jednak użycie sterownika 1211C pozwala na połączenie go z modułami wejść-wyjść, które skomunikują się z nim po sieci. Jednak muszą to być moduły zewnętrzne. To by było na tyle. Zapraszam Cię do kolejnego filmu.